Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie po świętach w Pepco. Zobaczcie, co ja takiego tam pięknego znalazłam. Przepiękny koszyk plastikowy ze złotymi zdobieniami, taki jakby dymiony w odcieniach takiej zgnitej zieleni. Koszt 25 zł, ale naprawdę zrobił na mnie ogromne wrażenie. Bardzo ładnie wygląda i może być ozdobą już jako taki, wiecie, nawet na półce zewnętrznej gdzieś stojąc. Tutaj mamy taki malutki wazonik. Wazonik kosztował 25 zł. Bardzo ładny, pasujący praktycznie do każdego wnętrza, więc myślę, żeby się gdzieś tam wszędzie w domu znalazło. Pojawiły się również takie pastelowe zielone ręczniki. Ręcznik kosztował 25 zł i to jest wymiar 50 na 100, czyli taki pośredni. Tutaj mamy pudełeczko za 10 zł i to jest pudełeczko takie bardziej na patyczki, na płatki kosmetyczne albo na jakieś drobiazgi, biżuterię. Tu mamy przepiękną lampkę, 25 zł, w takie motylki. No tu już musiałam ją wyciągnąć sposobem, wszędzie, wiecie, ona nie wychodziła, dopiero tutaj półeczka niżej i można było. Były lekkie takie diody tam wrzucone, więc przepięknie się to świeciło na baterię. Bardzo fajna opcja lampki nawet do sypialni albo dziecięcego pokoju, albo po prostu design w salonie. Tutaj mamy taką zwykłą figurkę. Figurka kosztowała 20 zł. Zwykła, niezwykła, wiecie, funkcję nawet do oparcia na telefon mogłaby mieć. Tu mi się bardzo to spodobało. Takie pudełeczko na biżuterię. Było to w takim obiciu jakby skórzanym. Widać, że mamy miejsce na zegarki, na pierścionki, na łańcuszki i koszt tego to 35 zł. Bardzo elegancko wykonane. Fajnie, że jest taka szybka, więc możemy zawsze zobaczyć, znaczy szybka, wiecie, to jest plastikowy taki kawałeczek, ale można przez to zobaczyć, co jest w środku. No i wszystko jest fajnie zapinane na magnes. Tutaj mamy opakowania na chusteczki i te opakowanie kosztowało 15 zł, więc bardzo fajnie do takiego wnętrza drewnianego i jest dokładnie takie, jak ja miałam, jak mam nadal, czyli z takim welurowym obiciu w szampańskim kolorze i to kosztowało 25 zł. Wszystkie chusteczki każdej marki się mieszczą, więc można na spokojnie kupować. Tutaj mamy taki fajny kuferek, ale niestety uszkodzony. Zapięcie jest zepsute.
Więc przechodzimy dalej. Następnie widzimy tutaj taką fajną paterę. Widać, że sporo ich zeszło. Patera była bardzo lekka i koszt tej patery tylko 15 zł, a patera była naprawdę ogromna. I też myślę, że do wielu wnętrz będzie pasowało. To mi się bardzo spodobało i zdziwiło mnie, że to było takie lekkie. Koszt tego 12 zł, ale bardzo efektowne. Ja myślałam, że to będzie takie bardzo, wiecie, drewniane, cięższe, a to taki, nie wiem co to za materiał, ale no ładnie wyglądało. Mamy też przepiękną wiosenną kolekcję świec o nawet całkiem ciekawych zapachach, ale ładnie wyglądały, wiecie, te opakowania. Chociaż no, ściągając opakowania mamy już po prostu dymione szkło. Zapachy dosyć ciekawe, 15 zł koszt takiej świecy, ale design na półce zrobiły fajny. Tutaj mamy bardzo ładną ramkę, ramka 13 na 18 na zdjęcie, koszt 20 zł. Mamy tutaj troszeczkę bambusa, troszeczkę takiego, jak ja to mówię, sznurka marynarskiego. Bardzo fajnie wykonana i to było też bardzo ładne, takie wiecie, pozłacane, delikatne, stonowane, koszt 12 zł, zdjęcie 15 na 20. Myślę, że fajne. No i beżowych poszewek było też sporo. Tutaj mamy taką klasyczną beżową poszewkę 40 na 40 za 8 zł. A tutaj mamy, to już widziałam, tutaj o ta welurowa mi się podobała, pasowałaby mi u mnie do wnętrz. I tutaj już mamy koszt 15 zł, ale to już jest rozmiar na te większe poduszki 45 na 45. Bardzo fajną nitką obszyte i to, co mi się podobało, to to, że po obydwu stronach był ten sam właśnie materiał. Tu już mamy takie bardzo wiosenne, nawet letnie bym powiedziała, rozmiar 45 na 45 w takiej liście, ale to już Wam chyba kiedyś na przeglądzie pokazywałam. Nawiązuję do tego, że teraz jest bardzo dużo różnych odcieni zieleni i różnych dodatków w tym kolorze, więc jeżeli zmieniacie design na przeróżne odcienie zieleni w domu, to w Pepco wybór jest praktycznie w każdym temacie. No i te beżowe podkładki też mi się spodobały. Bardzo fajne, 8 zł koszt jednej takiej podkładki. Dosyć duża, średnica 38 cm. No i wiadomo, przez coś takiego nam woda nie przeleci ani nic, więc mamy stół zabezpieczony. Tutaj już mamy coś, co nam przeleci, też takie właśnie mieniące, złociste, troszeczkę te kolory szampańskie bym nawet powiedziała, koszt 10 zł, ale to już nam tak stołu nie zabezpieczy, bardziej przed ciepłą, na przykład herbatą, ale już raczej nie nad rozlanym winem. Tutaj mamy taką podwójną podkładkę i to one kosztowały 30 zł za dwie sztuki, ale były takie, wiecie, jakby tekturka czymś, taką skórką zrobiona. No i tych wiklinowych to patrzcie, no po prostu od wyboru do koloru. Bardzo duży wybór był tej wiklinki. Więc taki design boho też możemy zrobić. Te zasłony mi się bardzo spodobały, tylko szkoda, że to jest, wiecie, 260 długość. U mnie jest 280 w domu. To jest zasłona zaciemniająca, ale bardzo mi się spodobał ten kolor. Taki przytłumiony, żółty, beżowy, szampański. I tu jest podobna zasłona, tylko tyle, albo możemy też tego użyć jako firanka. Koszt 40 zł, a ta zaciemniająca 60 zł, tylko właśnie tamta była przepuszczająca światło. No i te dzbanki też mi się podobały, tylko tak kminiłam, czy tu przypadkiem z tego woda się lać nie będzie, jak to jest, ale widziałam, że w środku są uszczelki. Koszt to jedyne 25 zł, ale naprawdę bardzo fajne i do tego były obok jeszcze stojaczki. Tutaj mamy szklanki, jakby jest takie podwójne, czyli utrzymujące ciepło, 15 zł, ale to jest taka szklanka drinkowa, bym nawet powiedziała, na sok, na drinka. No i przepiękne talerzyki, takie bardzo, bardzo wiosenno-letnie. Przepiękne, naprawdę bardzo mi się to podobało. Koszt 10 zł takiego talerzyka, to jest talerzyk taki stricte, wiecie, gdzieś tam na ciasto, do grilla, taki mniejszy, to nie był duży talerz. No i takie mamy do kompletu również fajne, głębsze talerze, a la miski. No i to kosztowało 12 zł, ale ten wzór naprawdę zrobił na mnie wrażenie. Bardzo fajna zastawa, na przykład na grilla. No i to już widzieliście we wczorajszym vlogu, na te łyżeczki się skusiłam, to są łyżeczki drinkowe, 20 zł kosztowało opakowanie i ja to wzięłam pod mieszadełka do bubble tea. Tutaj ten dzbanek też mi się podobał, ale szkło jest mega, mega delikatne, koszt 20 zł. Fajnie, bo wiecie, korek mamy zapinany, więc nic nam się nie dostanie. Tutaj mamy szklanki takie typowe, zwykłe, te takie bomby, 4 sztuki, 20 zł. Ja mam podobne i bożonarodzeniowe, i wielkanocne z królikiem. No, takie klasyczne, typowe szklanki, ale to jak widać na mnie zrobiło wrażenie. No i kupiłam tego dwa opakowania. Tu mamy taką dużą miskę na sałatkę, na owoce, na mięso z grilla. 30 zł kosztowała, ogromna, ale po prostu no wzór, naprawdę ten print bardzo, bardzo mi przypadł do gustu. Taki bardzo energetyzujący. I bardzo się nad to zastanawiałam miską, ale oficjalnie się wycofałam, chociaż cały czas myślę, czy się nie cofnąć. No i kaktusowy kubek. Koszt 15 zł, ale kubek naprawdę fajny. Nie wiem, czy się by wygodnie piło z takiego kubka, ale za to z tym chodziłam po sklepie wczoraj naprawdę z 15 minut. Również 15 zł, ale pojemność już jest pół litra.
Troszeczkę mnie to zdziwiło, bo kubek nie wygląda na taki głęboki, taki pojemny, ale jak widać już go odstawiłam, bo miałam zamiar go kupić. Print mocno mi przypadł do gustu, tak samo ten kubek, no ale tu już taka pojemność, która akurat u mnie się nie sprawdza, ale cena za to 7 zł, jeżeli pijecie typową herbatę, typową kawę w takich zwykłych pojemnościach, nie jak to ja mówię garach, to jak najbardziej kubki mega, mega piękne, bardzo fajne. 6 zł, 7 zł to nie są ceny jakieś, wiecie, nie wiadomo jakie drogie. Wielkość szklanki 300-320 ml, ale naprawdę printy bardzo fajnie. I ten kubek też również mi się spodobał, taki kolorowy, żywy, pastelowe kolory, mega fajny, 10 zł i tu już pojemność była też fajna, taka stosunkowo duża, 380 ml, no wyglądał na większy od tamtego, co niby był pół litra. No i tu mamy wyprzedaż, słuchajcie, sprzęty AGD są na wyprzedaży. Tu na przykład mamy toster, cena 160 zł, a przeceniony na 110. Wszystkie sprzęty były przecenione w Pepco i widać, że jest w dwóch kolorach, czarny i biały. Tutaj mamy sandwich i on jest przeceniony ze 170 na 120 zł, także całkiem fajne przeceny. Nie wiem jak z jakością, nie wypowiadam się, nie testowałam, ale wyprzedaż fajna. 110 zł czajnik przeceniony ze 160 zł. Tą markę ja ogólnie znałam z Anglii, jak mieszkałam w Anglii, to właśnie było bardzo dużo rzeczy z tej marki. No i jakoś to działało. Tutaj mamy takie metalowe bidony, koszt 30 zł, do trzymania chłodu, wody na przykład, z fajnym takim bambusowym korkiem. Ja na początku myślałam, że to jest plastik, ale to wszystko było jednak metalowe. I mamy również takie fajne plastikowe duże dzbany. Powiem Wam, że 25 zł. Fajnie, bo naprawdę w środku pojemność spora. Mamy to w trzech kolorach, takich typowo letnich. Fajnie, że jest zamykane, więc możemy nalać i kompot, i sok, i wodę z cytryną. Żadna osa robactwo nam nie wleci. Pojemność to było 1890 ml chyba z tego co kojarzę, albo 1980. Wiem, że gdzieś tu znalazłam 1890, czyli niecałe 2 litry mamy tutaj pojemności i całkiem, całkiem to jest niezłe. I chyba ja się skuszę na taki jeden dzbanek. I mamy również do tego zastawę, również plastikową, tak jak tamte dzbanki. Mamy ogromne miski sałatkowe. Koszt takich misek 12 zł. Pomalutku dochodzimy do końca tego przeglądu. Tak jak mówiłam, będzie krótki, ale pokazywałam rzeczy tylko te, których nie widziałam wcześniej w Pepco. Mamy do tego również małe talerzyki, koszt 5 zł oraz były również większe talerze. Wszystko było dostępne we wszystkich kolorach, tak jak dzbanki. Tu mamy większy talerz i ja się będę z Wami żegnała. Koszt 8 zł. Trzymajcie się cieplutko i widzimy się już wkrótce. Pa!
Do zobaczenia. Życzę Wam miłego, cudownego dnia i zbliżającego się weekendu. Ledwo się jeden skończył, już drugi wkracza i nam miesza.